Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.
Moim gościem jest pan Robert Tracz, autor książki Kaszubskie Pstrągi i nie tylko. Dzień dobry, panie Robercie. Dzień dobry, panie Robercie.
Nie do... Dzień dobry, dzień dobry.
Mam pytanie. Jak by pan się opisał? Bo patrząc na tył książki jest cały szereg różnych rzeczy, które opisują pana. A pan jakby się sam opisał?
Pasjonat przyrody i rzek. No, głównie pomorskich rzek. Kaszubskich, bo książka je, jest o właśnie kaszubskich rzekach, o i strugach. Łowię lipienie, pstrągi, trocie prawie czterdzieści lat. Przewędrowałem te wszystkie rzeki, także to nie jest tak, że ja sobie tam coś wymyślam, tylko, tylko, ja, tylko ja po prostu tam taplałem się przez lata w tych bagienkach. Nieraz człowiek się zamoczył, wpadł, przemarzł, przemókł. Ale na tym to polega właśnie. To jest, to jest cała, cała największa przyjemność i frajda, odkrywanie nowych fragmentów. Te rzeki się zmieniają z każdym rokiem, bo albo duża woda, albo wichury zwalą drzewa, albo bobry. Yy, także przyroda ciągle się zmienia. Niestety często przez człowieka w tą niewłaściwą stronę.
Ale my się też zmieniamy, czy nie? Czy my się też zmieniamy, czy nie?
Czy co? Od pierwszego wydania, bo to jest drugie wydanie książki. Pierwsze wydanie było w dwa tysiące drugim roku, więc musiałem bardzo mocno uaktualnić to drugie wydanie, bo jak wiecie, zmieniło się bardzo dużo nad rzekami. Niestety dużo na gorsze. Ale yy, zauważyłem też pozytywne zmiany. Przede wszystkim zmieniła się mentalność wędkarzy, nastawienie wędkarzy, którzy widząc tą degradację środowiska, tu można by długo wymieniać, prawda, zatrucia, już nie mówiąc o Odrze, ale tych wielu, też wielu mniejszych yy, rzek, yy, na, także na Pomorzu, yy, jakby wzięli sprawy w swoje ręce. To znaczy wielu, większą, no właśnie coraz więcej z nich już nie jeździ po ryby, tylko na ryby, prawda, żeby być blisko, być w naturze, być, mieć kontakt z przyrodą. E, zaczęli działać koledzy, a szczególnie ci w jakichś towarzystwach wędkarskich, miłośnikach rzek, kołach wędkarskich. E, To też zaznaczam w swojej książce te pozytywne działania. No niestety nie mamy jakby wsparcia ze strony władz, prawda, decydentów, urzędników, którzy tkwią jeszcze gdzieś tam w latach osiemdziesiątych mentalnie.
Ale myślę, że to młode pokolenie wędkarskie, czyli nasi synowie, wnuki, ma zupełnie inne podejście. To poszanowanie, poszanowanie przyrody, prawda? To działania na rzecz przyrody, na, na rzecz ryb. Budują tarliska. Na kilku rzekach dzięki wędkarzom powstały sztuczne tarliska. Między innymi na, na Łebie, na Słupi, na Okalicy, to jest dopływ, dopływ Łeby. Monitorują, pilnują, po, uczestniczą w zarybieniach. No to jest pozytywne. Mało tego, większość, przynajmniej muszkarzy, bo ja głównie jestem muszkarzem, przeszła już od kilku lat, czy nawet kilkunastu niektórzy, na haczyki bezzadziorowe. Niestety trudniej przekonać do tego spinningistów, którzy jeszcze się bronią i bardzo często, szczególnie na zawodach pstrągowych, używają kotwic, a wiadomo, że przy woblerze są dwie kotwice, czyli w sumie sześć haków z zadziorami, gdy większość zapiętych pstrągów to jest drobiazg, to są niewymiarki. I żeby takie dwie kotwice pstrąga wyjąć bezboleśnie, to nie da się. Zawsze ten pstrąg często ma gdzieś te kotwice w skrzelach, w brzuchu, za głowę zaczepiony. Także to jest konieczne, konieczne uważam, przejście na kotwice bezzadziorowe. To jest warunek w ogóle, żeby ten narybek, te niewymiarowe pstrągi uchronić przed okaleczeniem.
Jeżeli patrząc na przykład na taki okres pana funkcjonowania w wędkarstwie, to jak bardzo się to wędkarstwo zmieniło na, na tle tego, tych lat, które pan spędził w wędkarstwie?
No tak jak mówię, głównie mogę powiedzieć najwięcej właśnie o muszkarzach, prawda? Bo, bo, bo sam jestem muszkarzem i mam szerokie grono.
No ale to jest klasyczna jakby taka technika od tysięcy lat, tak na dobrą sprawę, kontynuowana i ona się nie zmienia.
Tak, tak, tak. No to prawda. Tak, i coraz więcej młodych yy, wchodzi w to, bo mam wiele pytań i koledzy yy, od młodych ludzi, którzy chcieliby się nauczyć łowienia na muchę, prawda, yy, i tak dalej. Yy, zniknął taki rekwizyt, yy, rekwizyt wędkarski, który no, towarzyszył przez lata muszkarzom, czyli koszyk wędkarski. Koszyk. Typowy wędkarski koszyk.
Wyłożony roślinnością, pokrzywami.
Pokrzywami. Tak, tak. Jak się miało koszyk, to do tego koszyka coś trzeba było włożyć, prawda? Nie wypadało wracać yy, z pustym. Czasem tam grzyb.
No ale to był też kwestia arystokratyczna, prawda? Bo to taki elitarny sport był i to ten koszyk też miał swoją jakby charakterystykę.
Tak. Tak, to był pewnym symbolem, ale niestety był symbolem takim, że no, brało się te ryby. Mało tego, wszystkie zawody w Polsce muchowe odbywały się na bitej rybie. Jeszcze piętnaście lat temu, prawda? Dzisiaj to już jest przed, na szczęście prze, przeszłość, historia.
I wszystkie zawody, o które mi wiadomo przynajmniej, odbywają się na, na żywej rybie. No i oczywiście przy użyciu haczyków bezzadziorowych. Na wielu łowiskach komercyjnych, ale nie tylko, to jest obowiązek, żeby mieć haczyki bez zadziorów, prawda? No tyle mogę powiedzieć na temat tych zmian, które widzę, które zauważyłem nad rzekami.
Ale jeżeli chodzi o stan ryb, pstrąga, o te trocie, które są na Pomorzu, to jakby pan to ocenił w przedziale czasowym?
No jeżeli chodzi o pstrąga lipienia, no to wiadomo jak jest, no różnie. Różnie na różnych rzekach. Są odcinki, gdzie właśnie towarzystwa czy koła jakieś dbają o te rzeki, prawda? Monitorują, pilnują, biorą udział w zarybieniach, więc tam tych ryb jest więcej. Oczywiście na rzekach, gdzie jest, które nie zostały przez meliora-, jakby zapomniane przez meliorantów, o tak to ujmijmy, gdzie naturalne koryta, łożyska są, prawda, dużo przeszkód i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, tam, gdzie były zatrucia, koparki, melioranci, no tam tych pstrągów jest różnie to jest, na różnych odcinkach. Ja najczęściej łowię ostatnio na Łupawie. Trzy, trzy łowiska powstały no kill na Łupawie. No kill, no i to, to się upowszechnia, prawda? Cieszę się, że to też na Pomorzu takie, takie łowiska powstają, nie tylko na południu. Myślę, że ich coraz więcej będzie.
Ale myśli pan, że młodzież ma w sobie tyle determinacji, żeby utrzymywać ten stan, bo przed naszą rozmową rozmawiał pan z młodymi ludźmi. O co oni się pytają? Czy mają głębokie przekonanie, że to, co się dzieje albo co będą robić, mają na to wpływ?
Też różnie, też różnie to wygląda. Jak mówię, ci, którzy się zrzeszają, zakładają jakieś e, e, towarzystwa, koła, e, mają większą siłę przebicia. Wiadomo, że człowiek w pojedynkę niewiele zdziała. Natomiast jeśli to jest grupa wędkarzy, prawda, dwudziestu, trzydziestu, którzy coś tam jeszcze robią dla tej rzeki, prawda, jakieś stanice budują, yy, chronią tą rzekę, tarliska, to więcej mogą zdziałać oczywiście. Mogą pisać odwołania, prawda, protestować, yy, yy, angażować w to jakichś polityków, yy, posłów, yy, działaczy. No myślę, że, że to jest, to jest taka zasada, że żeby się organizować, prawda, yy, bo pojedynkę ja się przekonałem wielokrotnie. E, bodajże dwa lata temu e, zauważyłem na Słupi, właściwie na jednym z dopływów Słupi, że ścieki są rzucane z oczyszczalni tej gminnej. To były takie okresy dwudziestu minut, szczególnie wieczorami, gdzie nagle rzeka mętniała i cuchnęła.
Po śladach, po tropie doszedłem, doszedłem do, do źródła, czyli do tej oczyszczalni gminnej, nowo wybudowanej. Myśmy wędkarze się cieszyli, że, że, że nareszcie będzie fajnie, oczyszczalnia powstała. Okazało się, że co jakiś czas zrzucają do rzeki ścieki, które zabijały tam, może nie ryby, ale y, larwy owadów, jętek, chruścików, te drobne, drobne żyjątka. I wystosowałem pismo do wójta w tej sprawie. I proszę sobie wyobrazić, że odpowiedzią było to, że on mnie poda do sądu. Straszył mnie facet sądem. Zamiast się odnieść do problemu, prawda, jakoś tych wędkarzy pozyskać, to mi grozi, groził sądem, no. Ale potem zebrałem podpisy yy, kolegów wędkarzy z Lęborka, Bytowa, yy, podpisy yy, tych yy, wczasowiczów, znaczy właścicieli domków tam letniskowych nad rzeką też, którzy też byli świadkami takich zatruć. No i poszło pismo drugie. Tym razem ja go postraszyłem <laughs> sądem, karami, prawda, i tak dalej, i tak dalej. No, od dwóch lat nie mam informacji, żeby ścieki pojawiały się w Słupi.
Czyli tak na dobrą sprawę możemy zakończyć, że wszystko i tak jest w naszych rękach, tylko dziw, że jesteśmy ludźmi i każdy ma inne spojrzenie na tą przyrodę.
No niestety urzędnicy i decydenci, jak mówię, <coughs> są gdzieś tam w prehistorii, <laughs> można powiedzieć.
Jasne.
<coughs> Osobna sprawa, to jeszcze można by długo mówić. To są masowe spływy kajakowe na tych rzekach naszych pstrągowych.
No właśnie, wszyscy narzekają na tą turystykę wodną, kajakową.
Tak.
Na czym ten problem polega, jakbyśmy tak na koniec mogli to opisać?
Ja mam chatkę wędkarską piętnaście metrów od rzeki Słupi. Górnej Słupi, tam okolice Bytowa. Uzyskałem już tak zwane zasiedzenie przez sąd, bo lasy państwowe chciały mnie wyrzucić i zbudować w tym miejscu przystań dla kajakarzy w parku krajobrazowym. Ja nie odpuściłem, powiedziałem, że zrobię wszystko, będę gryzł, kopał, yy, przezywał, żeby do tego nie dopuścić. No, no oczywiście pomogła mi przyjaciółka, adwokat, która tam wystosowała odpowiednie pisma i tak dalej. I po dwóch latach walki w sądzie uzyskałem zasiedzenie, czyli nie dopuściłem, zachowałem swoją działkę, swoją chatę nad rzeką i jednocześnie nie dopuściłem do budowy tej przystani dla kajakarzy.
E, największym mankamentem tych spływów kajakowych masowych, bo Słupia to jest papieski szlak kajakowy, bo tam Wojtyła spłynął w sześćdziesiątym czwartym roku. No i jak się to nagłośniło, to szlakiem papieskim. W każdej wsi nad rzeką pomnik Karola Wojtyły. A nie było tojtojek, pojemników na śmieci, więc kajakarze załatwiali się w zagajnikach, zostawiali na łąkach i w korycie puszki po piwie, po butelkach. Ja organizowałem tam sprzątania. No, z czasem dociera to do tych firm kajakowych głównie, bo ja tam też y, znam dwóch właścicieli tych firm, że oni też przed każdym spływem pouczają tych kajakarzy. Yy, dają im worki, że wypiją te napoje, piwo, to mają zabrać to z powrotem, prawda? Yy, ale to jest jedna sprawa, odpady, śmiecie. Druga sprawa to hałas, wrzaski. Proszę sobie wyobrazić, że czasami płyną z bronią hukową w parku krajobrazowym Dolina Słupi, gdzie są żurawie, prawda, wydry, norki, bobry, ptactwo sowy i tak dalej, i tak dalej. Mają te wuwuzele tak zwane, kibicowskie, gwizdki, radia, tranzystory z taką muzyką jop, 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 dup, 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 prawda? Nie, nie wszyscy oczywiście, ja, ja nie, mów, nie, nie mówię, są tacy, którzy powiedzą dzień dobry, bezszelestnie przepłyną, ale niestety tak zwane grupy, tak zwane firmowe, prawda, jacyś tam hurtownie i tak dalej. No to jest horror, to jest horror po prostu.
Ludzie są generalnie nieprzygotowani do, do obszaru, w którym się znajdują.
Kompletnie. Tak, to są ludzie, którzy tam się pojawiają z okazji imprezy jakiejś firmowej. I <clears throat> kiedyś takie dwie dziewczyny płynęły i potwornie piszczały, wrzeszczały, więc nie wytrzymałem i, i mówię, że, że no płyńcie, ale bez tych pisków i wrzasków. Tak? Ja zapłaciłam za to, żeby sobie to pokrzyczeć. No. Na tym bym zakończył.
Możemy na to. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.